Powiedz mi jako skoczek, czego brakuje jeszcze w tej chwili na Wielkiej Krokwi, tak jak patrzysz obiektywnie, tak powiedz, brakuje czegoś?
Brakuje przede wszystkim, no tutaj też, no to jedziemy z koksem. Przede wszystkim brakuje małych skoczni. Mam nadzieję, że na wiosnę zacznie się przebudowa z mniejszych obiektów, że będziemy mogli gdzie trenować. Naprawdę potrzebujemy dwóch solidnych baz treningowych. Jedna byłaby w Szczyrku i Wiśle, druga byłaby w Zakopanem. Bez tych dwóch ośrodków no nie ma szans rozwoju, nie ma szans rozwoju młodzieży. No bo co, ja też nie będę skakał wiecznie, Piotrek też nie będzie skakał wiecznie, tylko po prostu ktoś musi przyjść następny. Jeżeli chodzi o skocznię dużą, też brakuje, też potrzeba lekkich modernizacji. Jeżeli chodzi o rozbieg, jeżeli chodzi o bóle, takich bardziej kosmetycznych zabiegów. Natomiast no musi ktoś po prostu zadbać o te obiekty. Jeżeli nie będzie odpowiedniej opieki, no to nie będzie później za ileś lat Pucharu Świata.
A jak jeśli chodzi o sam profil, coś byś zmieniał jako skoczek? Co w profile skoczni?
Nie, jeżeli chodzi o profil, wszystko jest jak najbardziej.
Bo mamy...
To nie jest stara skocznia, jeżeli chodzi o profil. Ta skocznia była modernizowana kilka lat temu, tylko tak jak mówię, no, potrzeba tego, żeby ktoś dbał ogólnie o całą skocznię, o to, żeby były, nie, choćby nawet bandy, żeby były fajnie, żeby ktoś je malował od czasu do czasu, prawda, żeby nie gniło, o to, żeby trawa nie rosła na rozbiegu. No, to są takie drobne sprawy, ale jednak jak się przyjeżdża na treningi, no to widać to, że po prostu gdzieś coś jest zaniedbane. Wiem, że to może być przykre, ale muszę to powiedzieć, bo jeżeli no my tego teraz, jeżeli nie zaczniemy o tym teraz rozmawiać, no to nikt o tym nie będzie mówił.